Jesień w Sudetach. W tych pięknych górach, gdzie są strumyki, co w wodospady się zamieniają, tam jesień zawsze liście wyzłaca, bo tam sokoły jeszcze mieszkają. W tych górach pięknych, gdzie są widoki, co w piersi dech nam wciąż zapierają, tam jesień w tańcu dostojnym kroczy. I tu sokoły nadal mieszkają. W tych pięknych górach, co mgłą okryte tak dumnie stoją, jest jakiś spokój, gdy jesień dary pod nogi sypie, a w niebo ciągle wzlatuje sokół.